Dzisiaj muszę wykonać trzy zadania, a jeśli mi się to nie uda, to niestety pokażę wam moją twarz. Jeśli wam się odcineczek spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba, no a my lecimy do challenge. Pierwszym z trzech challenge będzie yy, przeskoczenie sześciu kratek, bo może słyszeliście, że niektórzy youtubery skoczyli pięć kratek. O, skoczyłem pięć kratek, uhu. A za to ja przeskoczę sześć. Jak to zrobiłem? Zobaczcie sami. Ten skok nie jest trudny, po prostu trzeba mieć dużo farta, żeby w idealnym momencie się wybić. No i wam się uda. Mi udało się za czwartym razem. Kolejnym challenge'em było takie coś, że skaczę z wieży na pięćdziesiąt metrów. Strzelam w tarczę strzelaczką, która wylewa wodę i muszę do tej wody trafić. I wtedy zaliczany jest punkt. Dobra, lecimy. Jest! Udało się! Ło. A ostatnim i najtrudniejszym zadaniem był water skill z stu tysięcy kratek. Tak, nie przesłyszeliście się. Musiałem zrobić water skilla ze stu tysięcy kratek. I mam tylko jedną próbę. Jeśli mi się nie uda, to oczywiście pokazuję wam moją twarz. Dobra, jesteśmy na stotysięcznej kratce i lecimy. O kurczę, trochę to zajmie. No a w tym czasie, kiedy moja postać sobie swobodnie leciała, ja pograłem sobie w piłkę, yy, poszedłem do łazienki. Nieważne. Dobra. trzy tysiące kratek. Ale emocje! O kurczę, ale to szybko leci. Musiałem pół godziny czekać, żeby zlecieć. Dobra.
O, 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 o i... Bum! Jest! Udało się! O! Nawet nie wiecie, jaką wtedy poczułem ulgę. Jeśli chcecie kolejne challenge, to piszcie w komentarzach pomysły. Na razie.